Nazywam się Włodzimierz Żmijewski, 16 stycznia skończyłem 74 lata, zacząłem 75. Zajmuję się sportami siłowymi od 13 roku życia, czyli 61 lat.
Tu też nie chwyciło, trenerze. <laughs> Trochę na stopy, trochę na ręce, trochę łyczka do buzi, coli i dźwigamy. No, już powolutku się kręci w głowie, jak po takim małym drinku. Cześć wszystkim, Holistyczny Trener z tej strony. Witam Was po dłuższej przerwie na kanale. Jest ze mną gość specjalny Włodzimierz Żmijewski, który na co dzień ćwiczy właśnie razem ze mną tutaj w Akademii Holistycznej w Skarżysku Kamiennej. Trenerze, kilka słów o sobie, co dzisiaj spróbujemy zrobić. Myślę, że dużo osób trenera zna, tak czy siak.
Personalia już powiedział Filip.
Tak.
Natomiast co byśmy dzisiaj robili, jest to trening ciągów. I dzisiaj będziemy robić właśnie martwy ciąg klasyczny, czyli z pomostu, tak jak na zawodach trójbojowych to występuje.
Ja może spróbuję, trenera będę gonił oczywiście dzisiaj.
Filip, bierzemy się, Filip, do pracy.
Dobra, dokładnie. Tak jak już wspomnieliśmy na początku, zrobimy sobie martwe ciągi. Będą to martwe ciągi sumo, gdzie układ stóp jest dosyć szeroki, szerzej niż szerokość barków, bioder, palce są lekko na zewnątrz. Ja zacznę sobie od ciężaru 60 kg, zrobię sobie taką serię wstępną na rozgrzewkę. Super, wystarczy. Możemy powolutku dokładać. Fajnie, ja jestem już po 60. Trener wchodzi na pierwszą serię na stówkę.
Nie, ja nie wchodzę.
A nie, trener nie wchodzi na stówkę. <laughs> To jest, trener powiedział, że to jest za mało dla niego.
Jak to się zaczęło? Ja byłem ciężarowcem i to podobno w miarę dobrym. Martwego ciągu nie robiłem nigdy. Wtedy, kiedy dźwigałem duże ciężary, to miałem rekord życiowy w martwym ciągu 220 kg, a jako ćwiczenie jedno z wielu.
Trochę było.
Natomiast jak zacząłem się interesować trójbojem siłowym, zmieniłem technikę. Udało mi się przekroczyć ten rekord życiowy, a później to już postęp lawinowo szedł. Przez przypadek na Mistrzostwach Polski w 2002 roku. Miałem 53 lata. Udało mi się nieopatrznie wygrać na Mistrzostwach Polski martwy ciąg i ustanowiłem rekord Polski wynikiem 300,5 kg.
Okej. Trenerze, to trener od ilu zaczyna?
No ja to tak jak mówię, od 150.
A 150, czyli jeszcze raz ja wchodzę. Dobra, to na mnie chwila oddechu.
No czas leci, nie tak nieubłagalnie. Powiem tylko tyle, że w wieku 67 lat jeszcze pociągałem 285 kg, a w wieku 70 paru lat ustanowiłem rekord Polski w swojej grupie wiekowej w wadze 74 kg, pociągałem 251 kg. I to by było na tyle, jeśli chodzi o postępy.
Ja myślę, że to nie jest tylko tyle, słuchajcie. Jeżeli trener jest doświadczonym zawodnikiem i osobą, która już trochę dźwiga, to może pozwolić rzeczywiście, że wchodzi troszkę wyżej, no bo on o wiele wyżej wyjdzie, zresztą za chwilę zobaczycie. Ja jako nowicjusz, <laughs> jeżeli chodzi o martwe ciągi, no to zacznę troszkę niżej i stopniowo sobie idę wyżej. Jeżeli właśnie czujecie się niepewni w ćwiczeniu w martwych ciągach, to też polecam, żebyście zrobili kilka serii takich wstępnych na rozgrzewkę. Ale z tego, co obserwuję, bo na co dzień ćwiczymy tutaj w Akademii Holistycznej właśnie w Skarżysko-Kamiennej, to i obserwuję trenera, to trener cały czas trzyma poziom, więc to jest bardzo dobre, że jesteśmy coraz starsi, trener jest coraz starszy, w tym roku minęło 74 lata, warto to powiedzieć, zaznaczyć, jest to osoba, która jest godna przykładu dla osób starszych również, jak i również młodszych.
Tak, to zawstydzony jestem.
Tak, i słuchajcie, w każdym wieku warto ćwiczyć naprawdę i może trener ćwiczy zawodowo i też zawodniczo właśnie, ale uważam, że czy ma się lat 50 czy 60, to nie jest wymówka, żeby tego treningu nie robić. No trenerze, chyba mnie trzeba zaszczycić tej obecnością.
No to ile?
150 w takim razie, czy więcej?
Nie, 150 tylko musimy pojechać.
No pierwsze podejście, fajnie. U mnie tak lekko nie było.
Jak w martwym ciągu.
Okej, no powiem wam, że to już robi to trochę bardziej poważne. Ja traktuję sobie tą 130 jako moją pierwszą serię, teraz jako drugą.
No więc tak, bo 100 kg wiem.
I zmieniam uchwyt, uwaga, żeby już był trochę pewniejszy, bo ten uchwyt zawsze puszcza. Na początku, jak zauważyliście, pewnie trzymałem sztangę nachwytem, a teraz zrobię uchwyt mieszany, czyli jedna ręka idzie pod chwytem, druga nachwytem. Tak?
Tak.
Dokładnie.
I jeszcze zwróćcie uwagę na obuwie ćwiczących. Do martwego ciągu trzeba kupić najlepiej w sklepie u Chińczyka, bo tam są najtańsze tenisówki i mają idealnie płaską powierzchnię.
No, a próbujemy.
Zaliczone.
W wieku w 91 roku miałem 42 lata i zadebiutowałem jako weteran w Mistrzostwach Świata w podnoszeniu ciężarów w Niemczech w Leimen.
A czyli trener nie jest tylko zawodnikiem rangi krajowej, ale również światowej.
Tak, wtedy zostałem wicemistrzem świata. To był drugi start Polaka na Mistrzostwach Świata Weteranów. Zakończyłem w 99 roku przygodę z ciężarami z tego tytułu, że odniosłem ciężką kontuzję barku, którą wyleczyłem, a później się odnowiła i w związku z tym nie mogę wyciskać.
<laughs> Słuchajcie, 160 kg aktualnie na sztandze. Odczuwalny ciężar na pewno. A właśnie, pochwalcie się w komentarzach, ile wybierzecie na martwy ciąg. I przede wszystkim jaki to jest martwy ciąg? Czy to jest klasyczny, gdzie są stopy na szerokość mniej więcej barków, bioder, czy stopy są troszeczkę szerzej? No i kibicujemy trenerowi, ale myślę, że to pójdzie na miękko. To formalność. Super. No to teraz mnie trener zawstydził w takim razie, bo ja zrobiłem tylko raz.
Nie!
W takim razie
I ile sobie życzysz? 180? No bo szkoda zdrowia.
myślę, że 180, można 180.
My.
No słuchajcie, 180 kg, dawno tyle nie brałem, <laughs> szczerze mówiąc.
No jak na mistrzostwach klubu dźwigałem ciężary i moja przyszła żona, wtedy partnerka narzeczona przyszła, poprawiłem wszystkie rekordy województwa.
Czyli warto, żeby dziewczyny były tutaj.
Warto.
Jak najbardziej na siłowni. Zapraszamy wszystkie dziewczyny do dopingowania nas.
Do dopingowania.
A kiedy w ogóle jesteśmy? To kiedy trenera można spotkać tutaj na siłowni?
Codziennie jestem, tylko w różnych porach.
Codziennie. No dobra, jedynka.
Walczymy. Wszystko to samo, głowa, grzbiet, jedziemy. Musisz. Tak, bardzo ładnie położyć. I następny ciężar bym proponował 190 i w zależności od tego.
Mam nadzieję, że zaliczone. Tak, też tak myślę. No, już powolutku się kręci w głowie, jak po takim małym drinku, bym powiedział.
No, to ja poproszę 200 kg.
200 kilo, 74 lata, skończone. Trener zaczyna 75 lat. Słuchajcie, chciałem wiedzieć, czy oglądają nas osoby starsze i jaką oni mają wymówkę w takim razie, żeby nie ćwiczyć. Bo oczywiście to są ciężary już takie trochę z kosmosu, bym powiedział, ale no na pewno można by i 40 dźwigać, i 60 robić, także jak najbardziej osoby starsze też powinny. Trener widzę, że prawą ręką łapie podchwyt. Okej.
U mnie tak lekko to nie idzie, trenerze.
No ja nie wiem, czy lekko
<laughs>
fałszywa skromność przeze mnie nie przemawia, po prostu jest to ciężkie. I teraz dać siebie wszystko i ciągnąć na siebie. Do kolan jedzie i ciągniemy na siebie, żeby wykorzystać. Zdrowo. Jedź, ściągaj na siebie. O! Troszeczkę za wcześnie uniesione siedzenie, ale ja bym atakował 200.
Przeatakuję, ale już było rzeczywiście odczuwalne. Zobaczcie, to jest cały rytuał u trenera. Jest i odpowiednia ściereczka.
Szmatka to jest wynalazek, bo na zawodach zawodnicy smarują uda talkiem. Ten talk rozpryskuje się wszędzie, jest też na gryfie. W związku z tym wykładzina dywanowa, jaką są wykładane zgodnie z przepisami pomosty, jest śliska. Próbuje się różnych środków, ale najlepiej to sprawdza się coś, co jest osłodzone, jakaś Coca-Cola mocna, żeby się kleiła podeszwa i tym się w rozlaną, nie, tylko słuchajcie, tu jest 220 i to już jest dla mnie dużo.
A ja tych stóp nie wycierałem o tą szmatkę i dlatego ciężko było mi brać. Czyli tak, trochę na stopy, trochę na ręce, trochę łyczka do buzi, coli i dźwigamy. No taki urok. No, ja o sobie nie wspomnę. No, góra mocno. Góra, góra, góra. O, mięciutko, dobrze. Super. Brawo.
Lekko nie jest, ale
Ale jeszcze jest trochę zapasu. Jest zapasu, jest. Trener ćwiczy 5 razy w tygodniu, także to jest rzeczywiście...
6, 3, ile
6, przepraszam, poprawiamy się, 6. No, 200 próbujemy, ale słuchajcie, czuję już trochę plecy, czuję upadki.
ściągnij?
No jest to trochę takie lekkie samobójstwo, można powiedzieć, jeżeli dźwigam takie duże ciężary, a na co dzień tego nie robię. Więc jeżeli ktoś się zaczyna ćwiczyć, no to nie polecam dużych ciężarów, absolutnie. To jest dzisiaj taki troszkę lekki wymysł mój. Trener robi to na co dzień, więc jak się często mówi w filmach, nie róbcie tego w domu. No powiem szczerze, że to ładnie już wygląda.
200 kg to w każdym ćwiczeniu wygląda pięknie.
Ja póki jeszcze jesteśmy na wizji, mam takie małe życzenie. Chciałbym, żebym dożył tego wieku, co ma trener i jeszcze dalej ćwiczył.
Żeby...
Także to jest takie malutkie moje marzenie.
Myślałem, żeby wykasowano, jak ci się nie powiedzie.
Nie, nie, nie. No to próbujemy. Słuchajcie, 190 było.
Jak to było w walce, to musisz. Już
Nie, to już jest próg.
wszyscy mogą powiedzieć.
Powiem na wizji, słuchajcie, jeszcze cały czas, że dzisiaj nie dźwignąłem 200, dźwignąłem 190, ale obiecuję, że nagramy się, jak 200 biorę. Także to jest taki dowód na to, że dzisiaj wziąłem 190, a obiecuję, że 200 wezmę.
10, 20.
15, 5, 2,5 zacisk. Aktualnie, trenerze, 230.
30. No tak jak
Posłuchajcie, mi brakuje 30 kilo,
mówię, w tym miesiącu,
30 lat, 31 lat do trenera, no i trochę jestem cięższy.
to znaczy to w tym mijającym roku, który minął, pociągnąłem 2 razy 240, raz 251, a teraz w styczniu tego roku najwięcej pociągnąłem 220.
Ok, a ile było na tym turnieju, co organizowaliśmy?
240.
I poszło.
I poszło, tak.
Czyli słuchajcie, 240 jest w zasięgu trenera, tak? No, trenerze. Góra musi być. Pewny chwyt. Góra mocno. Dobrze. Bardzo ładnie. Zaliczone. Chwyciło? A tu też nie chwyciło, trenerze.
Nie chwyciło?
<laughs> No, żeby nie było, trochę dźwignąłem, słuchajcie. Popchnąłem 230. 240.
42.
200, o, widzicie? Popchnąłem, żeby nie było.
Słuchajcie, to będzie transformacja.
Nagrane. Pójdzie mocno góra na siebie tą sztangę. Góra, góra, pójdzie, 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 góra, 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 góra. Świetnie. Super, twoja sztanga, super ekstra. Brawo. <laughs> Ekstra. Dobra robota.
No ciężko. Nie ukrywam, że ciężko.
Ja też powiem, że było ciężko. Słuchajcie, zrobiliśmy już cały trening. Ja próbowałem, trener oczywiście mocno dźwigał.
A mnie pomagał Filip, wtrącę zdanie.
Tak, nie, ja myślę, że chyba wzajemnie pomagaliśmy sobie, obydwoje się kibicowaliśmy. Ja 190, obiecuję, że będzie 200, trener 242,5.
Ale ja nic nie obiecuję.
Tak, ale myślę, że może 245 pójdzie. Trenerze, dzięki za trening, za obecność.
Dziękuję. Ja, jeśli mogę coś obiecać, to że 75. urodziny jeszcze mi się uda obchodzić.
Tak. Słuchajcie, gratulacje jeszcze raz, trenerze. Ja powtarzam swoje życzenie. Życzę sobie takiego zdrowia jak trener i takiego stażu treningowego w przyszłości i wam oczywiście również.
Dziękuję. A ja wszystkim kolegom na siłowni życzę, żeby jak najdłużej trenowali.
Tak, zapraszamy do Akademii Holistycznej w Skalsku Kamiennej na treningi. Tyle.
Jak chcecie zobaczyć ludzi, którzy mają fioła na punkcie ćwiczeń siłowych, zapraszamy.
Oczywiście. Bardzo ważna rzecz, jeszcze czekamy na wasze komentarze, oczywiście subskrypcje, no i standardowo lajeczki, kciuki do góry, <laughs> bo wydaje mi się, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty i warto to ocenić. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Cześć.